Okej, ona nie ma rozdziałów. Pewnie będzie jeden tylko taki rozdział. Coś pisali, że tu będą głównie minigry. Rozdział dodatkowy. O no! Już pokonaliśmy Zarę. Co tu robią motylaki?
Co to za zielone stworzenia, Płomyku? Czy one też zostały zaczarowane wraz z zamkiem?
Nie, mademoiselle, nigdy wcześniej ich nie widziałem. Pojawiły się znikąd. Wyglądają niegroźnie, ale nie chcę, żeby pan je zobaczył. Kto wie, co może zrobić.
Może je stąd wygońmy, zanim on je zobaczy. Och, jest tu ktoś jeszcze. Witaj. Mam na imię Bella, a to mój przyjaciel, Płomyk.
Mademoiselle?
Miło mi was poznać. Słyszałam, że rozmawiacie o motylakach i...
O, wiesz coś o tych dziwnych stworzeniach?
Mhm. Sprawiają mnóstwo kłopotów i wiele złego uczyniły w wielu miejscach. Ale chyba wiem, jak je stąd wygonić.
Zu alors! Ratujesz nam życie. Będziemy ci bardzo wdzięczni za pozbycie się tych okropnych stworzeń.
Dobra.
Chyba motylaki chcą się bawić w berka. One najpierw będą berkiem i spróbują cię złapać swoimi czarami. Jeśli nie dasz im się złapać, aż twój pasek się wypełni, wygrasz.
O!
Jeśli jednak motylak cię złapie, twój pasek będzie się powoli opróżniał, aż będzie zupełnie pusty i będziesz musiała zacząć od nowa. Gdy ty będziesz berkiem, biegnij za motylakiem i rzucaj czary, by go złapać. Powodzenia!
Dobra.
Dobrze, zrobię co w mojej mocy.
Zabawa w berka. Złap motylaki, używając czarów.
Dobiegnę?
No biegnę. Dobra. Teraz moja kolej na bycie berkiem. O, sorry. Uderzam w mikrofon.
Ech, ale było fajnie. A motylaki znów są motylami, więc już nic wam nie grozi.
Co?
O, bardzo ci dziękujemy.
Nie mogłam rzucać czarami.
To miło z twojej strony, że nam pomogłaś. Zostaniesz z nami na trochę?
Oui, chérie, musisz zostać i być naszym gościem.
Ja nie zrozumiałam tego w takim razie.
Och, bardzo bym chciała, ale jeszcze nie teraz. Obiecuję, że was znowu odwiedzę.
W takim razie żegnajcie i do zobaczenia wkrótce.
Au revoir, mademoiselle. Do zobaczenia.
Co? Koniec? Więc... Właśnie graliśmy w Berka w świecie Belli. I z tego, co znalazłam na internecie, w zakładce sekrety, muszę wpisywać kody. Tylko boję się, bo ja znalazłam kody po angielsku i boję się, że coś się odblokowało. Jest też Bashful i on odblokowuje... A też sobie zrobimy. On odblokowuje różdżkę, która jest w kształcie serduszka. Jest też Chip i on odblokowuje różdżkę od Kopciuszka. Jest to tarcza. I właśnie teraz, czy to zadziała? Ten kod powinien odblokować Królestwo Belli. Jest jeszcze Rajach. Przeczytam to bardziej, jak jest napisane. I tak tutaj na ekranie będzie wszystko napisane, jak je wprowadzić. On zmienia twoją różdżkę na tą w kształcie muszelki. Jest jeszcze Sleepy, który jest różdżką od Śnieżki. Jest kwiatuszkiem i jest Sneezy, który jest od Jasminy i to jest Gwiazdka. O, jakie to jest urocze, ojej. <laughs> Dobra, a teraz idziemy zobaczyć, czy teraz będzie w świecie Belli coś więcej niż tylko ten berek. Ja nadal nie wiem, o co chodzi z tymi pieniążkami, no bo pozbierałam maks pieniędzy i nic nie mogłam z tym tak naprawdę zrobić. Jezus, co ja robię? Musimy iść do Belli.
Wróć szybko i wpadnij do nas. Wróć szybko i wpadnij do nas.
Nie wydaje mi się chyba. Może mogłabym go po prostu odblokować w... Ja podejrzewam, że jak chcę... No, set.
Wróć szybko i wpadnij do nas.
O, dobra. Czyli to chyba wszystko, nie? Tutaj sobie jeszcze tylko zbierzemy, choć mamy już maksa i tak. Podejrzewam, że jak wejdę w interakcję z tym... No właśnie. To jest tylko berek. To zagramy ostatni raz w berka. Ja nadal nie rozumiem, czy ja mam w nich magią rzucać, czy może jak są za blisko, to mogę się poratować magią. Choć oni mnie nie doganiają w ogóle, więc jaka to jest różnica? Bo z tego, co zrozumiałam, najpierw oni mieli być berkiem, a kiedy mi się wypełni znacznik, to ja mam ich gonić? Ale nie, nie, to źle zrozumiałam. Dobra. Może tu jeszcze mogę na ten balkon wejść? Mogę coś z fortepianu? Nie. Może tu na ten balkon jeszcze mogę wejść? Nie. Dobrze. Okej. Ustawimy się bardzo ładnie. Więc tak, kochani, bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego, czym był ten let's play, za przeżycie tej przygody w świecie bajkowej podróży księżniczek.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Może zachęcę Was do gry. Podejrzewam, że jeszcze gdzieś można ją zdobyć. Nie jest aż taka stara, żeby całkowicie zaginęła. I jeszcze raz dziękuję. I do usłyszenia następnym razem. Pa, pa! Tylko że jak nie nagrywałam.